A więc cześć, witajcie, jestem Lukas, witam was w kolejnym odcinku z GTA V Życie Przestępcy. Moi drodzy, w poprzednim odcinku troszeczkę się wydarzyło, jak sami wiecie. No i znaleźliśmy przypadkowo w sumie list od Hektora. Sami wiecie, no i tak czy siak, prędzej czy później by chłopak umarł. A i jeszcze jego pogrzeb jest niedługo, moi drodzy. My mamy jeszcze dużo do załatwienia na mieście, także moi drodzy, lecimy od razu, bo nie ma co zwlekać. Pierwsze co, widzowie, to jedziemy na Burton, żeby zrobić tam porządki po tym wszystkim. Tyle ile John ogarnął, to tyle wystarczy, wydaje mi się, moi drodzy. Ale i tak jeszcze zrobimy i pokażę Lejkowi całą tą miejscówkę, bo John gdzieś wyjechał dzisiaj, widzowie. O, zobaczcie, widzowie, młodziak jest. Siemano, młodziak.
Siema.
Gdzie byłeś ostatnio?
A wiesz co, byłem, zarabiałem pieniądze, bo byłem na tym, gadaliśmy ostatnio, jak cię podwoziłem.
Zarabiałeś pieniądze. No ta, na tym, o tym, jak to się nazywa, o czarnym rynku gadaliśmy, no.
No i czaisz, że gość mi kurwa zlecił, mam okraść jakąś starszą babkę, nie?
No.
No i chłopie, biegnę se, biorę jej torebkę i spierdam, a tu nagle jakiś kurwa rycerz na białym koniu kurwa mnie gania, ja mówię, ja pierdolę, no i wyjebałem tą torebkę do tyłu i uciekam. I mnie dopadł z kijem, mnie napierdala, kurwa, nie wiedziałem, co się dzieje, ale przeżyłem, także jest super.
<laughs> Młody, co ty kurwa robisz? Chodź, pojedziesz ze mną, ci coś pokażę.
Dobra.
Zobacz moją furkę nową.
Zajebista.
No, chłopie, stare dzieje.
Ale chodzi.
Zobaczysz, jak w ogóle śmiga ogólnie, patrz teraz.
O kurwa!
No, słyszysz, jak to brzmi, młody?
Co mówisz?
Słyszysz, jak ta fura brzmi?
No zajebiście.
No chłopie, pokażę ci coś. No ty wiesz doskonale, że działają gangi w mieście, nie?
No wiem.
I doskonale wiesz, że my jesteśmy czarnymi.
No tak.
Stwierdziłem, że jako iż pomogłeś mi ostatnio i ogólnie pomagasz mi dosyć bardzo w ostatnim czasie, zasługujesz na coś więcej, mordzia. Także ja ci coś pokażę ostatnio, co przejęliśmy. Nasz nowy teren. Pamiętasz pomarańczowych?
A chodź, te mandarynki, no pamiętam.
No, to już z nimi problemu nie ma, pomagałeś nam z nimi.
A to tak wybiliście ich, czy co?
Tak grzecznie mówiąc, wygoniliśmy ich z ich własnej dzielnicy.
Aha, a oni mieli tu coś, czy nie?
Oj, mieli dużo, pokażę ci, chłopie. Daj mi moment, tylko skontaktuję się jeszcze z jednym znajomym.
Dobra, spoko.
Widzowie, musimy się skontaktować z John, musimy się, widzowie, się skontaktować z Lake'em, bo chyba częstotliwość 86,5, widzowie, nie jestem pewien teraz.
To ja TikToka poglądam.
Nie, 69,5, widzowie, dobra, nieważne. Lecimy na częstotliwość. Halo, Lake, jesteś?
Halo?
O, jesteś. Podjedź na Burton, nowa dzielnica nasza.
Jadę.
Dobra, dawaj młody, oprowadzę cię.
Dobra.
Chcesz dołączyć do nas?
No mogę i tak nie mam nic do roboty w sumie to.
Wspaniale. No to będziesz miał dzisiaj pierwsze zadanie swoje.
A jakie?
Polatasz dla mnie z towarem.
Dobra.
Jest dużo tego, więc nie zraź.
Ja się nie boję wyzwań.
To tak, tutaj mamy piwniczkę. Tutaj jak zobaczysz mamy taki pokoik do ważenia towaru, także lecimy dalej. Tu mamy pokoik do tortur, taki powiedzmy, tutaj masz cele, możesz chłopa posadzić na krzesełku, wpakować do zakratki, nie ma najmniejszego problemu.
O, można mu głowę w kiblu spuścić.
Można, lecimy dalej.
Po lewo jest magazyn nasz, całe uzbrojenie, wszyściutko, tu jest też towar.
Ło!
No właśnie, także tu mamy, wiesz, taki magazynek nasz.
A to nie wybuchnie?
Jak w to strzelisz, to wybuchnie.
To może lepiej to wynieść, bo to wiesz.
Zobaczymy.
Wiesz, to może być jakąś pluskwę mieć, czy coś w tym stylu, że ktoś kliknie i nagle wie.
Może, może. Tutaj masz taki pokoik już, wiesz, do pogadania, taki narady, powiedzmy.
No tutaj to by się imprezkę wykręciło.
Dokładnie, ale to nie koniec oczywiście niespodzianek z tego wszystkiego, bo jest jeszcze pewne miejsce w garażu, o którym nie może nikt wiedzieć, także pamiętaj, trzymaj język za zębami, nic nie mówisz nikomu.
No a jak? Ja nie konfident.
No oby, oby, bo z takimi to wiesz, jak to się kończy.
No tak.
Także to jest taka strefa, powiedzmy, mieszkalna. Widzowie, przyjechał Lake.
No w sumie to tak, a tu nikt nie mieszka? Czy coś?
Mieszkają ludzie, ale oni, wiesz, są w strachu, jak słyszą o lutym, o gangu. Siema, Lake.
A no w sumie tak.
Siemano, siemano.
No cześć.
To jest mój młodziak. Dawajcie, pokażę wam garaż.
Ta, to jest twój jakiś pionek?
No, po prostu będzie robił u nas.
Dobra.
Tutaj, panowie, jest garażyk, w którym, no mało kto o tym wie, no bo nie oszukujmy się, no na pierwszy rzut oka, myślicie, że coś tu jest? No nie.
No parking.
No właśnie, to teraz cię zaskoczę, młodziak.
Jo, jak w filmach.
Wchodź tutaj.
O kurwa.
Ale dobre czasy się przypominają.
No, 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 doskonale się przypominają. Co tam, Lake?
Wszystko dobrze, wszystko dobrze.
To dobrze.
Jakoś to leci, nie?
Leci, leci.
Fabio trochę przeżywa tą śmierć tego Hektora.
W to nie wątpię.
Jakiego Hektora?
Taki nasz przyjaciel bliski.
Nie interesuj się.
Wyrazu.
Dobra, młodziak, ja ci tutaj poczekaj. Weź sobie tutaj te woreczki, te 4, 5 woreczków, które tu jest zapakowane. Bierz to ze sobą i leć to posprzedawać. Ustal sobie sam cenę.
No dobra. No ale to może ty ustal, to ja będę sprzedawał. Jeszcze komu, wiesz, okradnę kogoś, to będzie więcej.
No to mówię ci, za tyle, ile uznajesz, że sprzedać chcesz.
Człowieku, jestem zawodowcem.
Zobaczymy.
Będziesz miał grube miliony.
Jak się spiszesz, to zobaczymy, co z tobą będzie dalej.
Też tak mówiłem.
No i co?
No i co? No i jesteśmy... A w sumie... No i jesteśmy w miejscu, w którym teraz jesteśmy. W skrócie.
Chłopie, zobacz, co masz na szyi. Ty mówisz, że co? Że ci nie wyszło?
Komu nie wyszło?
Nie, właśnie mi wyszło, bo właśnie przyjechałem tu Rolls Royce, nie?
Za tym?
Ta Rollsem, no.
Fajny.
No, fajny, fajny.
Dzięki.
Także leć, młodziak, sprzedawać. Okolice Burton i tam jeszcze na Vinewood nasze bloki to są już nasze tereny.
Dobra, jak coś, to będę ten. A właśnie, daj mi swój numer.
Już ci daję, młodziak. 113 87 02.
No. No. Dobra, zapisałem sobie.
W kontakcie, młodziak. Jak masz na imię?
No.
Johnny?
Jack.
Jack, Jack. Taki młodziak inny był jeszcze. Dobra, Jack.
No.
Powodzenia.
To lecę. Cześć.
Ale niestety, 2 metry pod ziemią.
No niestety. Słuchaj, Lake, jest do ciebie sprawa.
Zamieniał się w słuch.
Przejmowałem wczoraj te tereny z Johnem i porozmawiałem sobie z tym całym OG ich. Przekazał mi informacje na temat tego, że gdzieś tutaj, jakaś elektrownia ponoć, ale w stary, tak szczerze wątpię. Mają jakąś swoją fabrykę mety, gdzie dosłownie oni się tym zajmują. Zajmują się ziemią, zajmują się metą w mieście.
Kurwa, ci powiem, nie podoba mi się to w chuj.
Że co, zajmują się metą, Dlatego sprawa do ciebie jest taka.
Właśnie.
Zlokalizuj ich, stary, to całe laboratorium. On mówił o jakiejś elektrowni, ale szczerze wątpię w to, bo powiedz mi, to normalny w elektrowni by robił, stary, jakiś, powiedzmy, no, fabrykę zioła, fabrykę no czegokolwiek.
Warto sprawdzić tą fabrykę, bo czasami po prostu są w takich dziwnych miejscach, nie?
No tak, także mówię ci, zlokalizuj mi to, daj mi cenę, jak się dowiesz od razu, bo ja mam jeszcze do załatwienia jedną rzecz.
Kurde, ci powiem ci, Fabio jakoś dziwnie ostatnio się dla mnie zachowuje.
To znaczy?
Jakiś taki jest krzywy dla mnie.
Może podejrzewa, że chcesz, stary, zrobić mu koło dupy.
Może. A na razie tego nie planuję.
Może tak. Ja się z nim w ogóle nie widziałem w ostatnim czasie.
Jak na razie. Mhm, no dobra.
Ile dajesz za tego Rollsa?
Ja do tego Rollsa?
Mhm.
Koło 800 tysięcy.
Ładnie, ładnie. Masz jeszcze informacje na temat może tego Andrewsa całego, bo miał powiedzieć mi o tym Luke, ale nie odpowiednio odezwał się.
A, no. Zapomniałem o tym powiedzieć.
Bo kurwa, stary, mówiłem się z Luke'em, a on nic mi nie mówił. Nie powiedział, nie ma go, nie ma z nim kontaktu w ogóle.
Ten cały Andrews, jak on tam ma, czeka na ciebie na jakimś wypizdowie, nie wiem, gdzie to jest nawet.
Wyślij mi, stary, lokalizację potem tego.
No dobra.
Dobra, to najlepiej teraz, ja bym już z nim się spotkał, bo jeszcze mam parę rzeczy na myśli do załatwienia związanych z ogólnie ze wszystkim.
Ej, ej.
To zaraz ci wyślę.
Co jest, młody?
Kurwa, jakiś ćpun kupił wszystko.
To weź jeszcze ze składziku tam, z magazynu, który ci pokazałem, jest jeszcze trochę towaru.
Dobra.
No widzisz, tak to się kręci.
Aj, aj.
Dobra, to w kontakcie, daj znać.
<laughs> Dobra.
Dobra widzowie, no jak sami słyszeliście, jedziemy spotkać się w tym momencie z całym Andrewsem, dlatego że miał nam to przekazać informacje na temat tego wszystkiego Luke, ale niestety widzowie, no nie jest w stanie tego przekazać, no bo nie wiadomo, nie ma z nim kontaktu, ale przekazał przynajmniej to Lake'owi widzowie. Także czekamy, aż nam prześle lokalizację Lake i sobie jedziemy od razu w to miejsce widzowie. Moi drodzy, powoli dojeżdżamy w miejsce, gdzie mamy się spotkać z tym całym Andrewsem. No i faktycznie.
Dałeś tą lokalizację, nie?
Ta, mam. W samochodzie mi to od razu się wklepało.
Coś to osłaniam.
Wreszcie, dobra. Wracając, moi drodzy, do tego, co mówiłem. Faktycznie jest to jakieś wypisowe, tak jak mówił Lake. Przynajmniej mamy obstawy w razie czego, no bo do końca Lukas nie ufa temu całemu Andrewsowi, moi drodzy. Ale Lukas, widzowie, się bardzo dobrze prezentuje w tym Mercedesie. No witam cię, Andrews. Nasze kolejne spotkanie. Powiem wprost. Intrygują mnie twoje umiejętności, powiedzmy, w terenie. Kim tak naprawdę jesteś, co?
Kim jestem? Niezbyt mogę ci to powiedzieć. Nie jesteś osobą godną tej wiedzy.
Mhm, jestem godną. A to co za ludzie? Wyglądają jak jacyś szambonurkowie, kurwa.
Powiem kolegom, żeby odłożyli te bronie.
Zamknij mordę. Pierwsze, jeśli chcesz się coś dowiedzieć, to trochę kultury.
Mhm.
A po drugie, jedyne co ci mogę powiedzieć. Wiem więcej niż przeciętny człowiek o tej mafii w tym mieście.
Co masz na myśli, że wiesz więcej?
Kojarzysz bestię?
Doskonale wiem, kto to jest, miałem z nim już do czynienia.
Sobie wyobraź, że walczyłem z nią jeszcze kiedyś.
No i jakim cudem przeżyłeś?
No widzisz, tu masz odpowiedź, skąd moje umiejętności.
Wiele przeżyłem.
Mhm.
A o wszystkim dowiesz się, jeśli będziesz postępował zgodnie.
To znaczy, że będę go postępował. Jak mam postępować, żeby się dowiedzieć więcej, co?
Nie węż za bardzo w moich interesach. To teraz. A dwa. No cóż, żyj dobrze w tym mieście. Tyle ci mogę powiedzieć.
Mhm.
A wiesz co? Dam ci wskazówkę na temat mojej przeszłości. Skąd wywodzi się tequila? Stamtąd jestem. Skąd wywodzi się tequila? Wsiadajcie do aut.
Pieprzony widzowie. Dobra, ale przede wszystkim widzowie, zanim cokolwiek będziemy dziać w sprawie Andrewsa, to na pewno musimy samochód prześwietlić, widzowie, bo Lukas kątem oka ujrzał, kątem oka Lukas to, że coś mu grzebał. Podjedziemy, stary, do Paleto na warsztat do ciebie.
Widziałem, grzebał ci coś, chodź.
Tak, o to chodzi. Dobra, widzowie, jedziemy do Paleto, zanim załatwimy inne biznesy, dlatego że widzowie, no nie ukrywam, trzeba sprawdzić nasz samochód ze względu na to, że grzebali nam przy nim. Jedziemy do ciebie na warsztat, stary.
Dobra, widzimy się.
Do usłyszenia. Zobaczymy, widzowie, czy faktycznie coś podłożyli, ale na 100%, no nie ma mowy, że niczego nam nie podłożyli, grzebiąc tam przy tym samochodzie. Także, moi drodzy, jedziemy na pełnym gazie do warsztatu Lejka. Dobra, moi drodzy, jak widzicie, powoli dojeżdżamy. Jesteśmy już przy tej stacji. Wjeżdżamy już na teren warsztatu od Lejka, więc zobaczymy, moi drodzy, jak to wygląda. Gdzie wjechać? Dobra. Kurde, widzowie, jestem ciekaw, czy faktycznie nam coś podłożyli, ale na pewno jestem tego niemalże pewien, moi drodzy. Och, dobra, gaszę już silnik. Widzę, że ta sama motorynka co wcześniej, co?
Ta, przemalowana.
Sprawdź mi ten samochód, stary. Nie podoba mi się to, że grzebali coś przy nim.
Podłożyli.
Ta? Ile plusków?
Dwie, GPS i podsłuch.
Ładnie, ładnie.
Dobra, dezaktywuję to.
Zaj mi to najlepiej, żeby w razie czego nie aktywowali tego.
No to tu jest wsadzone przy rejestracji.
Chuja by usłyszeli przy moim wydechu, chłopie.
Głupiutcy. Ta debil jakiś to podkładał. Boże, ten debil ma takich słabych ludzi. Dobra, już mam.
Ale zaintrygowało mnie coś. Powiedział mi, że pochodzi stamtąd, skąd pochodzi tequila.
Tequila?
Tequila, no.
To jest na Vinewood.
Ale stamtąd... Kurwa, alkohol.
A!
Skąd pochodzi?
A bo ja wiem?
Sprawdź w internecie, kurwa, po to masz telefon, nie?
No tak, kurwa, to nie powiesz.
Więc ten Lake to jest imbecyl, moi drodzy, on się nic nie zmienił.
Z Meksyku.
Z Meksyku. No i masz rozwiązanie, skąd jest.
Ty, ale jak ja z Meksykańcami mam współpracę.
No widzisz.
To chyba nikt od nich.
Nie wiesz, pochodzi z Meksyku, ale niekoniecznie z jakiegoś kartelu od nich, stary. Może był członkiem.
Patrzcie, bo to jest stary kartel.
Albo stary lata, albo stary był nikim tak naprawdę i samouk. Coś w tym jest.
Ciekawe. Ale kim on jest? On chce pomóc, on chce złe, źle, nie wiem.
Nie mam pojęcia, stary. Teoretycznie Widzę w nim naszego sprzymierzeńca, ale z drugiej strony kij wie, kim on tak naprawdę jest. Nie wiem nic totalnie o tym człowieku. Jedyne co, to Luke coś na jego temat wie, no bo on tam, powiedzmy, z nim jeszcze się utrzymuje jakikolwiek kontakt. I powiedział mi jedynie przy ostatnim moim spotkaniu z nim, że on ma ciekawą kartotekę. I tylko tyle z tego wiem.
Mhm. Ty.
No.
Umiesz strzyc?
Strzyc? Coś tam umiem.
No. Mam maszynkę, zrób, weź mnie opierdziel na łyso.
No łyso? Dobra, dawaj.
Znaczy nie tak łyso.
Usiądziemy w biurze. Zrobię ci baskata.
No, muszę trochę zgolić te włosy, bo już przypał jest na te włosy.
Byłem fryzjerem stary z zawodu w Vice City.
Barber?
Barberem, no.
To ja se tu usiądę.
Dobra. Gdzie masz tą maszynkę?
W szafce.
Dobra. Ta? No coś tu jest. Dobra, lecimy, stary, biorę to. Widzowie, obetniemy lejka i zobaczymy, jak to wyjdzie. Nie martw się, nie spierdzielę.
Mam nadzieję. Voila.
No, nie ma źle. Chcesz zobaczyć?
No czekaj, przejrzę się w telefonie.
Cześć. Powiedz, co sądzisz.
No git.
No, widzisz, byłem jednym z lepszych barberów, powiem ci, stary, w Vice City.
Idealnie.
Nawet swój salon miałem.
Ja tu upychałem na przykład staruszkom rozwalone telefony.
No widzisz, każdy miał swój sposób na zarobek.
No, były.
Ciekaw jestem, co u mojego starego, o ile jeszcze żyje.
A, ciekawe co u mojego.
Teoretycznie nie żyje, ale to wiesz, różnie bywa.
No, z każdym chyba starym tak jest. Jak uciekł.
Jak byłem dzieciakiem, to znikł.
No ja też, wiesz?
No widzisz.
Tylko podobno umarł, ale nie wiem.
Mój też podobno umarł. Ale by był plot twist stary na koniec wszystkiego, że nasi starzy, twój stary i mój stary to jedna osoba. I że jest szefem mafii, ale by było, ty.
<laughs> Ty, to masz, no to nie wiem, jak to by się stało. Chociaż w sumie czy my jesteśmy podobni?
Widzisz, może... Tak szczerze, jestem trochę jaśniejszy, no ale to wiesz, zależy czy z jednej matki, nie?
Trochę. No ja trochę ciemniejszy. No właśnie.
Dobra, stary, jadę na miasto, mam jeszcze parę rzeczy do załatwienia.
Dobra, coś to w kontakcie.
W kontakcie, dzięki, że pomogłeś.
Dobra, elo.
Siema. No cóż, widzowie, no obcięliśmy lejka, pomógł nam też z pluskwami, więc wiecie, moi drodzy, nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. I sami wiecie, no to Lukasa ojciec teoretycznie nie żyje w sumie, tak? Lukas tyle co to pamięta, tyle mu matka powiedziała za dzieciaka. Tak samo jak w wypadku Lejka, moi drodzy, u niego tak samo, jego ojciec teoretycznie nie żył, ale go prawdopodobnie nigdy nie widział. By było śmiesznie, moi drodzy, jakby na koniec okazało się, że tak naprawdę Lejk i Lukas to są bracia, moi drodzy, tylko z innej matki. Ciekawe by to było, moi drodzy. Dobra, moi drodzy, troszeczkę czasu minęło, jak sami widzicie, jest godzina 17:30, Lukas jedzie na firmę załatwić parę rzeczy, ale widzicie sami, że Lejk coś chce.
Słyszymy się?
No co tam, Lejk?
Mamy ich to śmieszne laboratorium.
I co, to jest elektrownia jakaś?
Nie wiem właśnie, co to jest. Możliwe, że to jest elektrownia.
Okej, no bo ja jestem w drodze na firmę, gdzie to jest?
To jest niedaleko twojej firmy. Masz lokalizację, będziesz miał wbite zaraz.
Dobra, to czekam.
O mam, stary, co ty zrobiłeś, że to od razu mam chłopie w tym, w panelu, w samochodzie?
Magia.
Magia, ty kurwa, haker.
Sztuczki lejka.
Haker bonzo, ty. Dobra, jadę, jestem niepopodal, dam ci znać co i jak to jest.
Człowieku. Dobra, jak coś to jestem przebrany, wbijamy tam.
Dobra, dam ci znać, no bo to zaraz.
Dobra.
Co widzowie, to jest w tym miejscu w takim razie. Zobaczymy, czy tam coś jest. Zostawimy samochód, moi drodzy, tutaj, żeby nie wzbudzać podejrzeń. Ciągniemy Glocka. Zostawiam samochód gdzieś w alejce.
Dobra.
To ty? Zostań na razie, ja to ogarnę na razie solo, spokojnie.
Wiem, luz.
Dobra, podbiegniemy, widzowie, jak to wygląda, zobaczymy. A, coś tu jest, moi drodzy, ale na szczęście nikogo nie ma na zewnątrz. Były w takim razie drzwi.
To widzisz?
Jakiś dostawczak, jakieś drzwi widzę, wchodził będę jak coś.
To na pewno.
Dobra, widzę, wchodzimy. Stary, czysto.
Na pewno?
No stary, mała klitka, nie? Weź sprawdź na schematach tego budynku, jak to wygląda.
Sprawdź którąś ścianę.
Masz ten schemat już?
No, sprawdź którąś ścianę.
Ścianę? Dobra. Zobaczmy, widzę, czy coś tutaj jest.
Przesuwać.
Przesunąć, dobra. Palety może? Tu? O, faktycznie. Jest przejście.
Teraz uważaj.
No kurde. Czekajcie, widzę, zwabimy tego gościa. Jest ktoś, jest ktoś.
Wiem.
Cześć, koleżko.
Te, co tu robisz?
Nie ruszasz się. Podejdź do mnie.
Zacznijmy od tego, że w firmie, więc się uspokój.
Podejdź do mnie. Co mówisz?
Jesteś na moim terenie.
Dobra, skończ pierdolić. Ogłuszony. Zajmij się nim już w środku.
Dziś?
Ta, wejdź, wejdź i zostań tam przy tym, przy ścianie, zostawmy jest ogłuszony chłopie, lecę dalej na dół. Okej, widzowie, co tu jest w ogóle za przejście na dół? Jakieś jakieś ściany, kurde, zobaczymy co tu jest w ogóle. Jak to laboratorium wygląda, jakieś czerwone drzwi. Chodzę niżej, może urwać zasięg, nie jestem pewien. Zobaczmy, czy coś widać przez tą szybę, nie? Okej, widzowie.
Ochroniarz.
Są tu jacyś robotnicy. Nie mają, nie są uzbrojeni.
Może ich zostaw na razie żywych? Przydadzą się.
To taki jest zamysł. Dawaj, wlatujemy we dwóch już do środka. Widzowie, co jest, kurde? Robią, robią. Dawaj, dawaj. Ej, koledzy!
Nie, nie, nie! Ała! Ała!
To na policję chciał dzwonić, ty.
Ała!
Dobra, wszyscy znokautowani. Trzech ich było? Trzech, tak. Dobra, Lake, przypilnuj tych gości. Ja idę po tego gościa u góry, bo on jest ponoć tym, całym szefem tego wszystkiego. Tutaj zarządza.
Taj stoi na bramce?
No, stoi na bramce, no ale widzisz.
Znaczy on się próbował podnieść i mu waliłem sztukę, więc może go obudź.
Dobra, idę po niego. Zniosę go na dół. Zobaczymy, widzowie, co oni tu mają. Fentanyl? Nie, moi drodzy, coś innego tu mają. O.
Te, o co chodzi ogólnie? Po chuj tu wbijacie?
O. Weź ich tam zlej se jeszcze jak chcesz. Kolega wstał. Słuchaj, kto tym zarządza? Ty?
No, ja zarządzam.
Dziś robisz dla nas, rozumiesz?
Kto tak powiedział?
My tak powiedzieliśmy. Robiłeś dla pomarańczowych, prawda?
Nie robiłem dla pomarańczowych.
Jesteś pewien. Ich szef i tak nie żyje, kumplu, więc...
No mnie kompletnie nie obchodzi, to był tylko zwykły pionek.
To znaczy, co masz na myśli, że był zwykłym pionkiem, a dla niego robiłeś?
Nie robiłem dla niego. Po prostu brał ode mnie różne rzeczy.
A dla kogo? Brał od ciebie. Mhm. No cóż, no takie życie jest przewrotne, że teraz robisz dla nas. A jak nie, no to ci pomożemy odejść z tego świata.
No czekaj, czekaj, a skoro Przejąłeś ich dzielnicę, tak? Jeżeli dobrze rozumiem.
No, zgadza się.
No to nie widziałeś może czegoś podobnego do tego u nich w pokojach.
Widziałem, tylko powiedzmy inny kolor beczek, co?
No możliwe, że inny kolor, nie wiem, jak oni to przerabiali zbytnio.
Może tak być.
No jak kuriera mogłeś zostawić.
Chuj mnie jebie ten kurier.
Też.
No widzisz, dlaczego bijesz?
No nie wiem zbytnio, nie wiem, po co ta cała otoczka, nie mogliście normalnie wejść, porozmawiać, tylko rozpierdalać mi pracowników.
Nie, zrobiliśmy ci troszeczkę pod górkę, będziesz musiał sobie nowych ludzi znaleźć, a jak się nam sprzeciwisz, to nie żyjesz, rozumiesz?
To nie jedyna siedziba, którą mam.
Mogłem tu wrócić o tak.
No widzisz.
A dostali tylko po ryju.
To nie jestem jedyny.
Widzę, że jesteś hop do przodu, kumplu. No zrób to dla nas, będziesz robił dla nas, nie stanie ci się żadna krzywda. Masz bliskich?
Słucham?
Masz jakichś bliskich?
Nie mam żadnych bliskich.
O.
No.
Na pewno nie w tym mieście.
No to w innym mieście, no to tam myślisz, że ich nie znajdziemy, stary. Radzę ci dobrze się zastanowić, jeżeli nie chcesz, żeby twoi bliscy stracili życie.
Zależy, do czego dążysz i co mam dla ciebie robić.
Dążę do tego, że będziesz dla nas pracował, będziesz dla nas gotował metę, a my będziemy sobie z tego zarabiać. Może tobie też coś kopsniemy, może też sobie coś kopsniemy dla ciebie, jeżeli będziesz dobrze się spisywał.
U, portfelik.
Co ty na to?
No nie musicie mi nic kopsnąć. Nie mam wszystko u siebie.
To widzisz, zobaczymy. Także co ty na to?
Alex Johnson.
O, widzisz, Alex, ciężko nie było cię namierzyć.
Jaki ja mu dowód zabrałem?
No, skoro to prawdziwy dowód, to dobrym fachowcem jesteś, koleżka, jak umiesz czytać.
Mhm, taki jesteś mądry. To kurier właśnie zginie.
Dobra, w takim razie w jakim mamy się do ciebie zwracać?
Nazywam się Oskar.
Oskar. No to słuchaj, Oskar, robisz dla nas, to będziesz żył, twoi bliscy też na tym nie ucierpią, a ty nawet jeszcze może i na tym zyskasz, także zastanów się, masz 10 sekund.
Więc tak, lepiej by było, jakbyś tutaj przyszedł i porozmawiał normalnie. Na pewno byśmy się jakoś dogadali, a zamiast robić tą całą otoczkę, to mogliśmy inaczej po prostu porozmawiać.
No widzisz, no ale zrobiliśmy otoczkę taką, jaką zrobiliśmy.
Jak na moje to jest spoko, tylko czy proponujecie jakieś pieniądze za to?
No mówię, jeżeli będziesz dobrze się spisywał, to nawet ci coś z tego kopsniemy, nie, Lake?
Masz 12 koła na start.
No, na dobry początek współpracy, co?
I rób. Tylko tyle przy sobie mam.
Mogę na to przystać, ale z kolejnym miesiącem stawka się będzie zwiększać.
To nie ty tutaj wyznaczasz warunki, tylko my.
15. Ty właśnie, co ty? Ja cię mogę teraz ostrzelić, kolego.
Posłuchaj, beze mnie nie będziesz miał nic.
Zależy, jak dobry towar sprzedajesz i jak bardzo masz dobrą pozycję na rynku tym towarem wybudowaną.
Mhm.
Wywieruję na całym Los Santos. Każdy towar, który jest, jest ode mnie.
To ty jesteś od niebieskiej mety?
Ja jestem od niebieskiej matki.
No widzisz, jak pięknie. Stary, widzisz, znaleźliśmy dystrybutora tego.
Mhm.
No, pięknie, pięknie.
Właśnie widzę coś, że to tak jakoś kurwa.
No,
Widzisz, to
Mhm.
dlatego panowie,
dogadasz się z Meksykańcami, co? Oskar, dogadasz się z Meksykańcami.
od razu wam... Oczywiście, że tak.
No widzisz.
No i idealnie.
No co, masz coś na myśli?
Kolega tutaj współpracuje z Meksykańcami.
Tak.
No i super.
No, także mówię ci, jeżeli dobrze się to sprzedaje faktycznie, a jeżeli mówisz prawdę, że to jesteś ty dystrybutorem tego wszystkiego, tego niebieskiego gówna, no to na pewno dobrze się sprzedaje.
A teraz słuchaj.
No oczywiście, że mówię prawdę.
Będzie tu przyjeżdżała moja prawa ręka, kiedy towar będzie do odebrania. Ty do niego, dzień dobry panie. Jak się pan czuje? Bo jeżeli usłyszę, że inaczej się zwracasz do niego, to dostaniesz kulę. Najpierw kolano.
Mogę dostać nawet teraz kulę. Nie będziesz miał nic beze mnie.
Mhm.
Dobrze, na spokojnie panowie, tak? Współpraca dogadano.
A inaczej, mogę zaproponować co 3 dni Możecie się tutaj zjawiać.
Będziemy ci płacić. No i super.
Innym dam towaru.
Pracowników sobie pozbieraj. Ja jadę.
No, pracownicy to jest inna kwestia.
Dogadaj się jeszcze z nim. Fantastycznie. To do roboty.
To możesz mi podać swój numer przy okazji.
A co z tym laboratorium?
O, fantastycznie. Laboratorium jest nasze, w sumie powiem tak. Zrobimy tak. Jest moje, jest twoje.
Może to przegadajmy gdzie indziej.
No, za niedługo. No dobra, w sumie masz rację. 113 87 02.
Mhm. Dobra, mam.
Co się kręcisz?
A ty już pracuj. A z pracowników pozbieraj. A ty czarny dawaj.
Blaki.
Blaki. Powodzenia, Oskar. Nie zawiedź nas. Dobra, widzowie, kurde. Ciekawy gość z tego Oskara, bo jeżeli faktycznie to on produkuje niebieską mechę, to jest najlepszym dystrybutorem w mieście, oni ludzie się o ten towar cały jego biją. To sprowadza się do tego, moi drodzy, że z tego będą duże pieniądze i to ogromne, jeżeli faktycznie to jest on i faktycznie dobry robi towar. Na pewno chcemy jeszcze przegadać, moi widzowie, z Lejkiem temat tego laboratorium, jak się dogadamy z nim, ale to jest już mniejszy problem, moi drodzy, bo na spokojnie się z nim dogadamy. Dawaj, Lejk, tutaj gdzieś pogadamy, nie? Podejdziemy gdzieś samochody albo coś. Jeżeli on faktycznie jest dystrybutorem niebieskiej, to możemy z nim podjąć współpracę, podzielimy się zyskami. Laboratorium jest nasze we dwóch. Ja ci dam z tego 30%.
No dobra, czyli stary biznes.
Oczywiście, że tak, tylko że w lepszym. Mówiłem ci, że kiedyś to wróci. Dasz mi 35% z tego, ja będę zadowolony.
Możemy nawet 50 na 50.
No to jak proponujesz 50-50, no to weźmiemy 50-50. Temu gościowi ja będę odpalał ze swojej pensji z tego wszystkiego, żeby nie był stratny na tym. Tylko mówię ci, zależy czy to jest faktycznie dystrybutor niebieskiej.
Wydaje mi się, że jest.
Też tak myślę, sam widziałeś, jaki towar mają.
No, widziałem. Fajny.
Jadę, stary, bo może to za niedługo się zrobić grubo.